Hej, siemanko, tu Miazga16, witam was w kolejnej recenzji na kanale. Dzisiaj zrecenzujemy sobie Jacka Danielsa Cinnamon Spice, o smaku cynamonu, ostry. Testujemy. Jest to oczywiście zmieszany z kolą. O, fajny efekt dymny. Pokaż może, jak ten drink wygląda, bardzo fajnie. Uwaga, testujemy. Ojej, cię kręcę, smakuje jak piernik w płynie. Uwielbiam w ogóle pierniki. Ten smak bardzo oddaje
Jak ty to napierdolony jesteś.
smak tego właśnie piernika. Ogólnie alkohol prestiżowy bardzo, bardzo dobry. Jest to oczywiście butelka litrowa. To procent ma 35, więc nie za dużo. 35% proszę. Jest to litr. Litr kosztuje około 189 zł. Ja patrzyłem właśnie w necie przed chwilą.
Ten wąs nie jedną pizdą trząsł.
<laughs> Dobre, dobre. No i właśnie bardzo drogi alkohol. No, prawie dwie paki kosztuje ten skurczybyk. Normalnie cena byłaby dwukrotnie niższa, gdyby to było pół litra, ale mamy tutaj właśnie potężną flachę litrową.
Trzymając peta w ustach, patrzy obojętnie na jej niewielki biust.
Naprawdę mi smakuje. Ja w ogóle uwielbiam cynamon, uwielbiam w ogóle pierniki. Więc prawa autorskie, wycisz. Znowu mi wywali prawa autorskie. No i ogólnie alkohol oceniam na 9 na 10. Bardzo mi smakuje ten Jack.
10 na 10.
Dobra, niech będzie 10 na 10. Piernik wpłynie, skurwiel wpłynie. Normalnie taki wykurwisty jest ten Jack i ten Jacek.
Ta suka chce się jebać, jebać.
O chuj, wylałem trochę na papierek.
Pranie 100 zł.
Pranie 100 zł, właśnie. To mamy ekskluzywną limuzynę. Tak się rozpierdolić tu można wygodnie. I to w ogóle witam was w mojej kuchni, moja kuchnia. Dobra, wielkie, wielkie dzięki za oglądanie tej recenzji. Zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, subikę wraz z dzwoneczkiem.
Miazga 16, Pornhub.
Miazga. <laughs> Haha, kurwa, nie tylko to, nie. Nie, nie ma tego tam. Nie ma tam na Pornhubie Miazgi 16. Ale wielkie dzięki za oglądanie filmu, subskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem, lajkujcie filmy, udostępnijcie filmy znajomym. Zapraszam was także na poprzednie filmy, na następne, do następnego, na razie, cześć. Hej, siemanko, to Miazga 16, widzimy się w kolejnych filmach. Siemano!